Się jednak pomyliłem. Wczoraj z jakiegoś powodu pan po prostu miał włączone auto, a teraz słychać, jak chodzi o ogrzewanie postojowe. 6:20, byliśmy w sumie umówieni na 7 na załadunek. Już odpalam ciągnik, sobie go tu wczoraj zostawiłem, wyciągnę przyczepę. Jak pan szybciej wstanie, to zaraz rozpoczynamy ładunek, więc może i kolejny kierowca, jak przyjdzie trochę wcześniej, to też go wcześniej naładujemy. Jak widzicie, nasypały, o, znowu z 2 cm śniegu. Strasznie mocny wiatr dzisiaj jest, no wieje strasznie mocno, a zimno, 2 stopnie na minusie tylko, ale z tym wiatrem to chyba z minus 10 jest. Takich kierowców to lubimy. Nieważne, przodem, tyłem, da się. A musieliśmy dosypać trochę, stąd takie manewry. Boimy się, że na pełno nie wyjedzie pod górkę. Ale radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, chciałem powiedzieć. Ja pierdzielę. Zobaczymy. No i mamy prawie 4, prawie 5 łyżek do odsypania było. Ach. Dobra, za chwilę ma podjechać drugie auto dzisiaj i będzie wsio i zostanie około 70 ton już. Muszę podgarnąć jeszcze. A szyby zaparowały. Robią te ciężarówki długie, wysokie, te naczepy. Kurde. Pod sam dach. To jest nadwyżka, która została z poprzedniego auta. I teraz tutaj następuje zwolnienie blokady. I zaczynamy na nowo sypanie z silosa. O. Zawsze do załadunku też wentylator włączam, żeby wydmuchiwał jeszcze ten kurz. I właśnie idę go włączyć. Znowu naczepa nie jest za czysta. Fu, się kurzy. No ładnie. No i teraz zjazd na wagę. Pan kierowca sobie tu pojedzie, tam cofnie i wjedzie przodem na wagę. I zaś za dużo. Przy okazji szyba była mokra, bo trochę śniegu na niej było. Teraz się okurzyło i zaś ubrudzone. Zobaczymy, jak wyjedzie. Mam nadzieję, że dobrze. Kurde, kurzyło się jak diachli.
Poczekamy, zobaczymy. Dobra, nie będę nagrywał, jak odkurza sobie. Mówiłem, żeby trochę sobie cofnął i się jeszcze bardziej rozpędził, no ale na pełno to powinien pójść. O, elegancko. No i ostatnie auta z pszenicą, która była wcześniej zakontraktowana, wyjechały. Zostało około 70 ton pszenicy, 60 rzepaku, 100 kukurydzy. Bardzo często pytacie się mnie, co robić i tak jak w przypadku jakiegoś podpowiedzenia, doradzenia odnośnie stosowania czy też wyboru takiego, a nie takie albo innego środka ochrony roślin, nawożenia, zawsze pomogę. Tak w przypadku podpowiedzenia, czy sprzedawać, czy nie, nie podejmuję się tego tematu. Wiecie doskonale, że jest naprawdę dużo osób, które pytają i ja zawsze staram się tak odpowiedzieć, żeby no jakby, no ciężko jest doradzić komuś, co ma zrobić, nie znając jego całej sytuacji. W ogóle ja sam nie wiem, co mam zrobić, a co dopiero doradzać komuś innemu. I no nie chcę brać też na siebie, musicie zrozumieć, takiej odpowiedzialności. Natomiast też często pytacie, co ja robię, co ja bym zrobił. No to dzisiaj wam mogę odpowiedzieć. Resztę płodów, które miałem, podpisałem. Rzepak, nawet w sumie nie wiem, bo musiałbym na maila spojrzeć, jakie jest potwierdzenie. 2200, kukurydza 1000 zł, pszenica 1100 i w rzepaku jest taka sytuacja ciekawa, że no firmy nie chcą skupować małych ilości. Ja powiedziałem, że chciałbym 20 ton na marzec, 20 na kwiecień i tam 20 znowuż. No to z ceny minus 20 zł, bo to są już malutkie ilości i w takiej ilości się ogólnie nie bawią. Od 50 w górę możemy rozmawiać o normalnej cenie. To samo kontrakty na nowe zbiory. Myślałem, że może 25 ton jeszcze podpiszę. Nawet nie ma o czym rozmawiać. Minimum to jest 50 ton kontraktu na nowe zbiory i nie wiem, wiecie co, ja już mam chyba, znaczy nie chyba, tylko mam po prostu dość tego siedzenia, śledzenia. Czy będzie lepiej, nie mam zielonego pojęcia. Jak będzie lepiej i komuś się uda sprzedać w lepszej cenie, gratulacje i tego wam naprawdę życzę. Ja sobie policzyłem, pamiętajcie o tym, bo to jest ważna uwaga, ważny fakt, że no my mieszkamy na północy, mamy blisko port. Ja część też płodów sprzedałem w żniwa, czy też do grudnia, może tak, podpisałem, no zdecydowanie praktycznie całą pszenicę miałem podpisaną już do grudnia, zakontraktowaną. Więc to, co mi zostało, jak nawet sprzedam po 1100 zł, to i tak ta średnia cena pszenicy wyjdzie mi na dobrym poziomie. Pamiętajcie, że kukurydzę też sprzedałem dużo, jako połowę na mokro, połowę później po 1500 zł, więc jak teraz tą resztę sprzedam po 1000 zł, Suszenie wyjdzie na zero, no, albo tam na delikatny plus i tutaj ci, co mieli rację, że w tym roku z kokosów nie będzie na suszeniu, no zwracam wam honor, mieliście rację, ja się łudziłem, że będzie inaczej i ja jestem w takiej, można by powiedzieć, komfortowej sytuacji, natomiast zdaję sobie sprawę, że na wschodzie kraju, ale też już w innych częściach, zobaczcie, co się zaczyna dziać, gdzie mówimy o ilościach co najmniej 50 ton. Okej, takie średnie gospodarstwa być może mają takie ilości rzepaku i tak dalej, ale no ile jest takich gospodarstw, prawda? Gdzie tu teraz rozmawiamy, że w ogóle o niższych cenach, o niższych ilościach na nowe zbiory kontraktów nawet nie rozmawiamy, do czego to dochodzi. No mamy duże zapasy rzepaku, tak wszyscy trąbią, bardzo duże zapasy kukurydzy. No ja doszedłem do takiej decyzji, a nie innej. Też nie chciałbym, żebyście się wzorowali na tym, co gdzieś tam mówię, jeżeli chodzi o sprzedaże, bo to są, mówię, finanse, to jest każdego indywidualna sprawa. Tak jak mówię, na wschodzie to już w ogóle macie dramat, jest problem ze sprzedażą, ale u nas też, naprawdę u nas też znam ludzi, którzy chcieli na przykład sprzedać, nie wiem, 500 ton pszenicy i mówią, nie no, o 100 ton możemy kupić, ale nie więcej. No kurczę, kiedyś jak miało się 500 ton, to się negocjowało ceny w górę, prawda? Bo ta ilość, no jakaś już tam była, tak? A dzisiaj się okazuje, że no chłopie, masz 500 ton, no ale my 100 weźmiemy. I to się też dzieje u nas na północy. To nie jest tak, że ludzie rolnicy ze wschodu sobie gdzieś tam wymyślają jakiś problem, bo nie mają gdzie, mają problem ze sprzedażą. Nie, u nas na północy jest to samo. To samo jest z kukurydzą, naprawdę. Z kukurydzą jest też problem ze sprzedażą. Nie wiem, naprawdę jest to ciężko. Ja ostatnio wrzuciłem link do filmu właśnie, który mówi o tym problemie, o problemie też mleka, które do nas przychodzi. Podrzucę może ten link w komentarzu. Naprawdę warto obejrzeć, warto posłuchać, bo to są realne problemy i właśnie realnym problemem nie jest poprzedni sezon i teraz sprzedaż tego, tak? Bo gdyby to był, ja już o tym też mówiłem, gdyby to był problem jednego roku, no to okej, powiedzmy, część ludzi, nie wiem, może by musiała się bardziej zakredytować, przetrzymałaby ten jeden rok i wtedy powiedzmy, gdyby w przyszłym roku wszystko wróciło do normalności, no to okej, poradzilibyśmy sobie, prawda? Natomiast jeżeli się okaże, że my wchodzimy z bardzo dużymi zapasami i w kolejny sezon, w kolejne żniwa i w tych kolejnych żniwach znowu będziemy zalani importem, no to będzie dramat, nie? To będzie dramat. Ja też widzę po sobie, po swoich kosztach, jakie mam porobione i to też jest jakby na moją odpowiedzialność. No, ciężko mieć do kogoś pretensje, że kupowałem nawozy. Można mieć pretensje o cenę nawozów, ale nie do decyzji, jakie się podjęło samemu. Koszta w rzepaku około 6 tysięcy, w pszenicy około 5.
Jak swoje koszta bym policzył, to tak to wyjdzie. I teraz, kurczę, zbierając, nie wiem, 3,5 tony rzepaku, sprzedając go powiedzmy po 2000, gdzie się mówi, że rzepak może być poniżej 2000 w żniwa, to zostaje nam, nie wiem, 7 koła, czyli 1000 zarobku plus dopłata. Dzisiaj, w dzisiejszych realiach, przy dzisiejszych stopach procentowych, przy kosztach, jakie ponosimy, kurde, to jest naprawdę, może być dramat. Obym się mylił, abym sobie życzył tego, żebym się mylił, ale będzie ciężko i wiem, że jest bardzo dużo takich gospodarstw w takiej sytuacji, ale są też gospodarstwa w dużo gorszej sytuacji, które właśnie nie mogą sprzedać. I to jest dramat naprawdę ludzi, którzy chcieliby sprzedać, którzy nie mają gdzie sprzedać. Żniwa się zbliżają. Ciężko, ciężko powiedzieć, co to będzie i kurczę, no jakby mi brakuje słów wręcz na to wszystko. Współczuję bardzo wszystkim tym, którzy zostali z tym zbożem, którzy mają problem ze sprzedażą. Wybaczcie, kamera mi padła chyba trochę przez temperaturę, które panują minusowe, zresztą widać to po moim oddechu. Więc jakby podsumowując ten temat, na pewno trzeba o tym mówić, trzeba nagłaśniać ten problem. Wiem, że się z początku niektórzy cieszyli, że tanie zboże to tania pasza, tylko co nam po taniej paszy, jak jeszcze tańsze mleko, czy wieprzowina, czy drób, czy wołowina, nie wiem, może z wołowiną to jest trochę inaczej, ale wiem, że z mlekiem jest problem, z drobiem, do nas wjedzie z zagranicy. Co z tego, że my będziemy mieli tańszą paszę? To jest naprawdę takie koło, które zaczyna się zamykać na nas i zaczyna być coraz mniejsze, coraz mniejsze i ta pętelka nam się zaciska na szyi, więc na pewno trzeba o tym mówić, trzeba mówić, że jest problem i też jakby naprawdę wydaje mi się, że obym się mylił, no naprawdę chciałbym się mylić, ale to, co najgorsze, to jest dopiero przed nami, chyba że stanie się jakieś trzęsienie ziemi i no nie wiem, co się tu by mogło, co by się musiało wydarzyć, żeby się to wszystko pozmieniało, znormalizowało i żeby ta przyszłość była dla nas bardziej kolorowa. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.